Jaki obiektyw kupić na początek? To chyba najczęściej zadawane pytanie w komentarzach pod moimi filmami i jest wiele oczywiście możliwości. Natomiast dzisiaj chciałbym przedstawić Wam taki najczęstszy trop wybierania obiektywów wśród fotografów i oczywiście zaczniemy od takiego obiektywu, który każdy ma, czyli osiemnaście pięćdziesiąt pięć ze światłem trzy i pół do pięć sześć i oczywiście dzieje się tak nie przez przypadek, dlatego że producenci najczęściej w takich zestawach aparat plus obiektyw dają akurat taki zoom i część fotografów, która już zdąży otrzaskać się z tymi ogniskowymi, jako następny obiektyw wybiera pięćdziesiąt pięć dwieście, również ze światłem trzy i pół do pięć sześć, dlatego że są to dosyć tanie obiektywy, natomiast są to już teleobiektywy, które pozwalają na duże przybliżenia, żeby troszeczkę pokazać jakiś detal, więc jest to taki naturalny krok w rozwoju fotograficznym, ale kiedy zdąży się już pofotografować w różnych okolicznościach oświetleniowych, wtedy z reguły przychodzi taka refleksja, że przyda się jakiś jaśniejszy obiektyw. I tu już zaczynają się schody dla wielu fotografów, dlatego że wielu fotoamatorów przywiązuje się do zoomów i oczywiście wymiana tego na obiektyw stałoogniskowy jest tutaj dużą zmianą, za, za dużą jak na początek i w związku z tym wybierają coś w rodzaju siedemnaście pięćdziesiąt pięć ze światłem dwa osiem. Wszystkie tego typu obiektywy tej klasy obiektywy oczywiście są już troszeczkę droższe niż te standardowe zoomy, natomiast dają dużo więcej możliwości w trudnych warunkach oświetleniowych. Następnym krokiem dla wielu fotoamatorów jest przejście na coś bardzo szerokiego, czyli obiektywy z zakresu dziesięć osiemnaście. To jest już też taki kolejny krok, kiedy ktoś chce na przykład pokazywać krajobraz w bardzo szerokiej formie. Szczególnie te obiektywy też cieszą się popularnością, jeżeli mówimy tutaj o aparatach z mniejszą matrycą, czyli A P S C. I chyba takim ostatnim krokiem w odkrywaniu fotografii w takim ujęciu amatorskim jest wybór czegoś, co daje możliwości makro. Ja już w osobnym filmie mówiłem o tym, na co zwracać uwagę przy wyborze obiektywu makro. Natomiast jeżeli chodzi o samo rozróżnianie obiektywów i podejmowanie decyzji co do konkretnych obiektywów, które chcemy kupić, to w zasadzie trzy takie główne cechy królują na rynku, czyli oczywiście jakość, dostępne funkcje w tym obiektywie, czy dostępne możliwości użycia tego obiektywu, no i cena. I jeżeli zwrócimy uwagę, że są to trzy cechy, to musimy podkreślić teraz jedną rzecz, która łączy te trzy cechy, że wybierając obiektyw zawsze musimy zrobić kompromis między dwoma z nich, a trzecia w tym wypadku Odpada, dlatego że nie ma takich obiektywów, które łączyłyby wszystkie te trzy cechy w jednym. I tutaj oczywiście pod kryterium cena mam na myśli coś, co ma cenę akceptowalną, a nie stanowi oczywiście cenę zaporową. Więc jeżeli na przykład chcemy obiektywu z najwyższej jakości, no to możemy na przykład powiedzieć taki obiektyw trzysta milimetrów ze światłem dwa osiem to są obiektywy naprawdę fenomenalne optycznie. Zresztą jest więcej obiektywów z tej takiej najwyższej półki, na przykład seria L Canona czy G Master w Sony. Nie będziemy ich wszystkich wymieniać, natomiast jeżeli chodzi o te kategorie dostępnych funkcji, czy też możliwości użycia, no to tutaj już króluje taki zoom dwadzieścia osiem trzysta i to zobaczcie, że to jest już bardziej taki wybór nastawiony na to, że mamy taki bardzo uniwersalny obiektyw. To nie jest coś, co daje nam najlepszą jakość optyczną, tak jak w przypadku tych stałoogniskowych, o których mówiłem. Natomiast jeżeli tutaj kryterium jest cena, no to większość fotoamatorów wybiera pięćdziesiątkę ze światłem jeden osiem. Są to obiektywy naprawdę w najniższej możliwej cenie i może się pojawić takie pytanie, jakie obiektywy łączą cenę z jakością? No to oczywiście można powiedzieć, że takie osiemdziesiątki piątki ze światłem koło jeden osiem to są takie obiektywy bardzo już specjalistyczne, które mają zastosowanie tylko w jakichś tam konkretnych przypadkach. Nie jest to obiektyw, który polecałbym do reportażu czy jakichś takich bardziej dynamicznych ujęć. Z reguły są to wolniejsze obiektywy, natomiast jeżeli chodzi o ich jakość, o optykę, to nie mam tutaj większych zastrzeżeń. Takim połączeniem jakości i funkcji, czy dostępnych możliwości użycia, no to oczywiście pierwsze, co przychodzi do głowy, no to na przykład obiektywy takie jak dwadzieścia cztery siedemdziesiąt, na przykład z serii G Master, ten akurat, który widzicie, to jest druga seria tego obiektywu, więc to jest taki obiektyw, który powiedziałbym flagowy, jeżeli chodzi o właśnie połączenie jakości i takiej uniwersalności. No a łącząc cechy takie jak funkcje czy cena, to już oczywiście mamy takie wybory w rodzaju osiemnaście sto czterdzieści, na przykład właśnie taki zoom. Natomiast przy tej niskiej cenie, no to nie oczekujmy fajerwerków, jeżeli chodzi o jakość optyczną. I z reguły ja tutaj wybierając swoje obiektywy zawsze zastanawiam się, jakich, w jakich kategoriach będę fotografował, co będę dokładnie uwieczniał i wówczas właśnie dostosowuję ten swój wybór obiektywu pod te moje konkretne potrzeby. I oczywiście kompletując swój pierwszy sprzęt fotograficzny, można iść taką najbardziej popularną drogą, taką standardową, natomiast trzeba mieć świadomości, żeby nigdy nie kupować obiektywu, który będzie miał bardzo podobne właściwości do tego, co już mamy.
w naszej szklarni. I chodzi o to, że w fotografii nie ma czegoś takiego jak idealny zestaw obiektywów czy całego sprzętu. Natomiast trzeba celować w takie zestawienie, żeby mieć na przykład jeden uniwersalny obiektyw lub też na przykład trzy, które dają możliwości w różnych kategoriach. I trzeba pamiętać, że ten kompromis między ceną, jakością i dostępnymi funkcjami to nie tylko jest kwestia początkujących fotografów, to będziemy mieli z tym do czynienia na każdym etapie fotografowania, ale jestem ciekaw, która z tych kategorii jest dla Was najważniejsza przy wyborze obiektywu. Dajcie znać w komentarzu i oczywiście widzimy się w kolejnym filmie.